Siema, siema, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj tak będzie inaczej troszeczkę, tak powiedzmy elektronicznie, a mianowicie powiem Wam, jakiego sprzętu używam do filmowania. Powiem Wam, że długo go dobierałem, odkąd kręcę na YouTubie, zaczynając od kamer. Moja pierwsza kamera to była S J Cam pięć tysięcy, zdaje się. Też kręciła dobre filmy, no ale od tego czasu jakość troszeczkę poszła do góry, no i GoPro kręci jednak zdecydowanie lepsze filmy. I mówię, miałem, miałem S J Cama pięć tysięcy, później miałem M dwadzieścia chyba S J Cama, później była kamera yi cztery K chyba, to jest tak Xiaomi, coś takiego, powiązanie z Xiaomi to jest ta firma ma. Filmy bardzo dobrej jakości, kamera bardzo responsywna, jeżeli chodzi o dotykowe takie różne wypierdoły, jak gdzieś ją, no pokażę Wam zaraz, bo gdzieś tam ją schowane w tych swoich zakamarkach, bo powiem Wam szczerze, trochę tego mam i wszystko Wam zaprezentuję. No i później była właśnie już GoPro siedem i ostatnia GoPro dziewięć. Ale najpierw tak troszeczkę z innej beczki Wam powiem, dlaczego tak długo mnie nie było, znaczy długo, jakiś czas. Jak wiecie, no pomysł miałem taki, żeby szukać domu, że chcieliśmy z żoną kupić dom jakiś tam, no i właśnie tak jeździliśmy, to tu, to tam, ciągle w rozjazdach, ale po obejrzeniu tam paru tych y, nieruchomości stwierdziliśmy, że jednak to nie, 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 nie w tym kierunku, ponieważ budżet, na jaki się decydowaliśmy, to było około sto pięćdziesiąt tysięcy, czyli wiecie, wiejski domek do remontu, no ale to, co żeśmy widzieli, no to to jest do gruntownego remontu, bo czasami, wiecie, na zdjęciach wy-, wygląda to fajnie, nie? A to nagle się okazuje, że dach do wymiany, co nie jest dla mnie żadnym problemem, ale chodzi o koszty. No i wszystko inne. Dlatego zdecydowaliśmy zupełnie coś innego. Zamiast rozszerzać działalność poprzez kupno domu z jakimiś tam, wiecie, stodołami i tymi, wiesz, do przystosowania do magazynu, po prostu wynajmiemy na miejscu magazyn jakiś gdzieś tutaj, rozszerzymy działalność, uzbieramy więcej kasy i za większą sumę kupi się znacznie lepszą nieruchomość i to będzie najlepsze w tym temacie. Po podjęciu tej decyzji zostało nam trochę kasy, więc kupiliśmy nowy samochód. Ale jaki, to Wam pokażę w innym odcinku. W każdym razie powiem tylko tyle, że Volkswagena T cztery z bólem serca musiałem niestety w rozliczeniu zostawić. No musiałem, nie musiałem, no, no po co mi trzy samochody, no dwa zdecydowanie wystarczające. A zmieniliśmy z tego względu, że T cztery była na siedem osób, nielegalnie przerobiona na osiem. Wsadziłem ławkę z przodu zamiast siedzenia. No a moja rodzina opiewa na dziewięć osób, więc mus musiał Zmieniliśmy auto na dziewięcioosobowe i no wiecie, żeby tam gdzieś pojeździć, nie na dwa auta już, tylko po prostu ładujemy się w jeden i jedziemy sobie Kołobrzeg, Wrocław, Kraków, wiecie, no pozwiedzać sobie gdzieś tam, nie? Czy nawet za granicę. A tak nie było jak, no na dwa samochody troszeczkę się nie kalkulowało, dwa razy paliwo, no wiecie jak jest. Dobra, ale wróćmy do tematu głównego tego odcinka, czyli sprzętu, jakiego używam do nagrywek. Pokażę wam te kamery może. Nie, może, może zrobimy inaczej. Pokażę wam najpierw kamery, których głównie używam. To jest, jak wiecie, używam kamer GoPro siedem i GoPro dziewięć w tej chwili. Właściwie to GoPro dziewięć zamiennie z GoPro siedem, ale to za chwilę do tego dojdziemy dlaczego. I tak, zobaczcie. To jest pierwsza moja z tych takich lepszych kamer, GoPro siedem, która no jest obecnie na, jak, na tym, widzicie, na takim no, osprzęcie, żeby można było założyć na głowę. Coś takiego. No nie? I jak coś kręcę dla was, jak coś robię, to wiecie, wszystko jest elegancko cacy. I ona mi w tej chwili służy głównie właśnie do takich celów, jako kamera pomocnicza, która kręci świetne materiały. I zaraz zresztą wrzucę ją na głowę, żeby pokazać wam resztę, co jest kurde pięć. Ale najpierw, albo dobra, wrzucę od razu ją na głowę. Teraz widzicie z dziewiątki, zaraz pokażę wam dziewiątkę kręconą z siódemki. <laughs> Dobra, siódemeczka jest na głowie, słuchajcie, i teraz wam pokażę tak. Druga kamera, najlepsza z tych wszystkich jak na razie, to jest kamera GoPro dziewięć. Słuchajcie, i to jest tak. Kupiłem, zacznijmy od tego, od samej kamery. Samą kamerę Golasa kupujecie w takiej oto postaci. Już wam pokazuję, tu się wyciąga. Tu muszę niestety odkręcić to. Pozwólcie, że wszystko schowam, chowamy skrzydełka i wysuwamy. O. I samą kamerę macie tak. Tu oczywiście jest klapka gdzieś tu schowana w tych tutaj pojemnikach. Jak kupujecie samą kamerę, macie coś takiego. Plusem tej kamery jest to, że ona ma już mocowanie wbudowane tutaj. O, i możemy sobie przy, przy, możemy, możemy mocować do różnych akcesoriów. To jest wymienne na szczęście. Tutaj GoPro dało to aluminiowe. Jak wam się złamie, bardzo łatwo dostać to nawet na AliExpress takie części. I do tego ja dokupiłem sobie Media Mode. Teraz tylko wam coś pokażę. O, tu jest klapka. Tu jest klapka, zaraz do tych tutaj wszystkich osprzętów dojdziemy. Ta klapeczka, ją możemy sobie zamocować. Dobrze mówię? Tak. O, cyk. I tak macie, tak macie GoPro'ka dziewiątkę. Kurde, zaświniłem to jak zwykle. Dziewiąteczkę macie w ten oto sposób, jak mówię, te skrzydełka.
A to, słuchajcie, co to jest? To jest rozszerzenie do kamery GoPro dziewięć. Yy, jak widzicie, zwykła kamera, jak otworzycie wejścia, dziewiątka, ona tutaj praktycznie ma jedno wejście U S B typu C, czyli ani możecie podłączyć zewnętrznego mikrofonu, ani wiecie, no, no nic. A tu poprzez odłączenie tej klapki, można ją odłączać bez problemu, tylko oczywiście stracicie wtedy wodoodporność, bo to dodatek nie jest już wodoodporny. Co jest? O, kamerę włączyłem przez przypadek. To się nazywa Media Mode i no, to niestety kosztowało chyba czterysta złotych. Samo GoPro dziewięć ma trzy mikrofony, raz, dwa pod spodem chyba i trzeci z przodu. Poprzez dodatek, zobaczcie, jak wsuwamy, tu mamy port U S B, a tutaj mamy też, yy, znaczy gniazdo U S B, a tutaj mamy taką wtyczkę U S B typu C. I teraz wsuwamy sobie elegancko to tutaj. Pyk, zamykamy. Widzicie, przyciski też są tutaj podwojone. I teraz tak, co tutaj mamy dodatkowego? Mikrofon zewnętrzny, przedni, tylny, który możemy sterować albo przód, albo tył. Przyciski już mówiłem. I co najważniejsze, mamy szyny, zobaczcie. Zimne stopki, czy jak to się nazywa to? Do wszelkich typów akcesoriów, na przykład oświetlenie, do którego zaraz wrócimy. I mamy oświetlenie, nie? Przyłączamy sobie i już jest elegancko, zobaczcie. Czy zewnętrzne mikrofony, no co tam, co tam chcecie, nie? To raz. Po drugie, są tutaj dodatkowe wejścia. Gniazdo mini jack do podłączenia zewnętrznego mikrofonu. Wiadomo, gniazdo U S B typu C. I jeszcze mamy H D M I do podłączenia na przykład do telewizoru i bezpośredniego przekazywania obrazu do telewizora. Po co to? Ano po to, że ja czasami lubię używać zewnętrznych mikrofonów, a czasami, no i, no i oczywiście dźwięk jest, słuchajcie, znacznie lepszy z tego mikrofonu niż tu. To jest no, taki dodatek multimedialny. Ja jestem z tego bardzo, bardzo zadowolony, a przede wszystkim z tych szyn tutaj, o, zimnych stopek, gdzie mogę właśnie podłączać sobie przede wszystkim oświetlenie w gorszych warunkach oświetleniowych. Do GoPro siódem taki dodatek, jak chcecie na przykład zewnętrzną, yy, zewnętrzny mikrofon podłączyć, niestety trzeba zakupić takie akcesorium. Tylko że to widzicie, no podłączacie tam do siódemki, do kamery normalnie taki, taki dzyndzel wam wisi i tutaj macie przedłużenie portu, znaczy gniazda U S B typu C i już wtedy macie wyjście na mini jacka i możecie podłączać zwykły mikrofon. Tyle, że wam to dynda, a tu jest w takiej smukłej, fajnej obudowie, nie?
No to by było, no to by było tyle, jeżeli chodzi o kamery. To jest moja podstawowa kamera, tam co teraz kręcę tutaj u góry, to jest moja druga kamera. Obydwie kamery kręcą świetne materiały w cztery K nawet. Siódemka się trochę grzeje, ale ja polecam wam już dziewiątkę, jak chcecie kupić, bo dziewiątka jest mniej wieszalna się. Zawiesiła mi się parę razy, ale to było takie zawieszenie, że nigdy nagrania nie straciłem. Zawieszenie polegało na tym, że jakoś długo się wyłączała, ale w końcu się wyłączyła, ale to dosłownie było, nie wiem, ze trzy razy, odkąd kupiłem. Natomiast siódemki, no nie polecam. Raz, że raz nagrywa, później materiał na przykład stoi, coś jest nie tak. Wiecznie się wiesza, wiecznie, ale to wiecznie, więc siódemka jest dla mnie nieudanym modelem, ale kręci też świetne materiały, tak jak teraz ja kręcę, <laughs> ryzykując trochę, że nagrania nie będzie, no nie zdarza się tak aż często, nie, no ale częściej, dużo częściej, dużo, dużo częściej niż w dziewiątce. Dobra, żeby nie przedłużać, akcesorium dalej. Jak już mówiłem, tutaj jest taka, widzicie, do szybkiego montażu różnych akcesoriów. Ja sobie jeszcze kupiłem takie aluminiowe przejściówki, bo ja lubię, nie, nie lubię te, nie lubię takich mocowań, tych wkręcanych. O, nie z tej strony wkręciłem, widzicie, bo to jest miejsce na śrubę, więc trzeba odwrócić. Ojej, nie tak, Marcelek. Mm. Coś takiego. Niewygodnie to się wkręca, pomimo tego, że tutaj jest, zobaczcie, takie wgłębienie, ale mimo tego no, źle się to wkręca i mi się to nie podoba. Ja zdecydowanie już paluchami pobrudziłem, ale już nie będę czyścił, wybaczcie. Do tego kupiłem sobie taki, zobaczcie, aluminiowy trójnóg, statywik taki minimalny, który mogę szybko sobie wkręcić i gdzieś tam już się rozregulował, muszę go powkręcać, powkręcać, tutaj śrubę trzeba dokręcić. O, i mogę go postawić, prawda? I sobie stoi oczywiście na przedłużeniu, na przykład na takim o sticku, który też zresztą ma tutaj gwinty, widzicie, takie fotograficzne i mogę sobie to wkręcić i przedłużyć. O, takie coś rozszerzające, że mogę sobie z daleka podłączyć kamerę do tego tutaj ustrojstwa. No takie różne akcesoria. To, to, a to, to się coś rozregulowało tutaj. Ach, bo to trzeba wkręcić, dobra. Śrubę trzeba tu dokręcić, bo się poluzowało. Dalej co mamy? Oświetlenie. Oświetlenie to jest bardzo druga ważna rzecz do przy kręceniu. Słuchajcie, używałem wielu, wielu, wielu. Ja tu wam pokażę, zobaczcie, ile akcesoriów tutaj mam. To było moje pierwsze oświetlenie, to było moje drugie oświetlenie, o takie może wam pokażę. Jeszcze świeci. No, też daje radę, ale jest takie, wiecie, mało, że tak powiem, konfigurowalne, o, że tak powiem. Tutaj już było znacznie lepiej, też świeci. Tutaj można było sobie filtry zmieniać poprzez takie, o, widzicie, tam jest ileś tam diod i można sobie było zrobić światło bardziej pomarańczowe, były niebieskie, były też białe, że można takie mleczne było zrobić. Ale co mi się nie podobało, no zobaczcie na tą pytę tutaj, nie? I teraz to podłączając tutaj, no zobaczcie jak to wygląda. Raz, że to się wszystko takie robiło ciężkie, że to wszystko przeważało.
Też, ale nie wyrzucam, bo to się zawsze może przydać. Natomiast to, to jest po prostu rewelacja i ja przy tym długo zostaję. Raz tutaj, że też jest fajny wbudowany akumulator, jest trzy tysiące miliamperogodzin. Światło od trzech tysięcy dwustu kelwinów do pięć tysięcy sześćset. I co najważniejsze, ładowane przez U S B typu C, bo ja wszystko teraz mam w U S B typu C. To raz. I dodatkowo jeszcze ma przedłużenia tych gorących stopek, widzicie, czy, to, czy gniazd, jak to się tam mówi. Ale to mniejsza o to, to jest już jako ekstrakt, nie? Raz, że to jest bardzo leciutkie, słuchajcie, jak podłączę, tak się podłącza, dokręca, to jest bardzo leciutkie, nawet na głowę można założyć w niekorzystnych warunkach. I co najważniejsze, macie tak, płynną regulację natężenia światła. Zobaczcie, o. Widzicie? Tak wam pokażę, o. Jaśniej, ciemniej, kręcicie sobie jak chcecie. To raz, a po drugie możecie zmienić barwę. Widzicie? Teraz nie widać, bo jest jasno, ale jest białe, coraz bardziej żółte można zrobić. O, aż do całkiem żółtego. To się wam, to się bardzo przydaje, słuchajcie. Aha, i tutaj jeszcze macie stan naładowania akumulatora, takie diodki, nie wiem, czy to będziecie widzieć, powinniście widzieć. No. Te natężenie, natężenie się przydaje i barwa bardzo się przydaje w zależności od różnych warunków, żeby na przykład nie prześwietlić czegoś podczas kręcenia i tak dalej. Także to używam na pewno. Następna rzecz, to jest bardzo fajna rzecz, bo to jest taki w połączeniu powiedzmy z trójnogiem. To jest powerbank, słuchajcie, rączka powerbank, gdzie podłączamy to tutaj do kamery, gdzieś dlatego stosuję gwinty, bo to się po prostu szybko, <laughs> ale mi się tutaj to pamiętam, muszę tą śrubę dokręcić. Mniejsza o to. O, podłączam sobie to tu do gniazda U S B typu C już w tym Media Modzie. Stawiam i słuchajcie, dzięki temu, że tutaj jest pięć tysięcy sześćset miliamperogodzin, no widzicie, już zapaliło się ładowanie. Tutaj mamy stan naładowania akumulatora. Mamy takiego sticka i ładnych parę godzin, powiedzmy, możemy sobie kręcić na tyle, ile nam karta S D w środku tutaj pozwala. Możemy sobie kręcić elegancko. Na co dzień tego nie używam, tylko jakbym na przykład bym gdzieś pojechał na wyjazd albo dłużej coś bym kręcił, to wtedy używam, tak? Bo tak bateria mi starcza na... Jezu, nie to. Na bardzo, bardzo długo. O. To jest tak, powerbank. Jak już jesteśmy przy powerbankach, to od razu wam pokażę, ile ich mam. No mam ich trochę, o Jezus, aż tyle. No, chusteczkę wezmę. Czemu aż tyle? Słuchajcie, na wyjazdach to wszystko jest bateriożerne, wszystko potrzebuje prądu, oświetlenia. To jest takie małe, jak na przykład kręcę taką kamerą jak tutaj, wkładam sobie zapasek do tyłu kabelkiem i mogę długo go kręcić bez wymiany baterii. No bo to jest czasami ręce uwalone, coś tam się człowiek robi, to wiadomo, jest do dupy. Także mam taki. Oczywiście kupiłem opakowanie, a w środek sobie sam wsadziłem dwie bateryjki szesnaście, osiemnaście, fu, osiemnaście sześćset pięćdziesiąt. To jest mój stały powerbank, no i trzy nowe, które żeście widzieli, które robiłem. Także te wszystkich powerbanków używam i jest mi to przydatne.
Teraz lećmy dalej. Co ja tutaj mam? To jest moja podstawowa skrzynka, gdzie ja ją na wyjazdy biorę, czy gdzieś jadę rowerem albo coś takiego, bo tu mam wszystko, co potrzebuję. A mianowicie, co potrzebuję? No klapkę to żeście już widzieli. Mam tutaj drugi statywik taki mały, bardzo fajny, ciężki, stabilny. Tutaj mam do smartfona, to jest, dajcie pokażę wam starym smartfonie. No to jest klasyczny, jak chcę sobie selfie zrobić, prawda, tu mamy gwincik. Zakładam sobie na jakikolwiek statyw, bo tu jest gwincik fotograficzny taki, stawiam i mogę sobie robić selfie, czy tam jakieś zdjęcie, czy, czy, czy cokolwiek, nie? Dalej, tutaj, no tutaj to mam karty pamięci, przede wszystkim takie, trzymam w takim etui, żeby to nie powypadało, nabrać czego jakby zabrakło. Tutaj, o, i tutaj jest moja kamera dodatkowa, to jest do ujęć statycznych, tak zwanych, ja ich nigdzie nie ruszam, bo ona nie ma stabilizacji, ta kamera, ale kręci dobre materiały. Też cztery K, to jest właśnie ta, y, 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 widzicie, y i cztery K, dwanaście megapikseli. Ten jest kamera bardzo responsywna, także jakby i bardzo tania przede wszystkim w porównaniu do, do GoPro. Jest bardzo responsywna, szybko działa. Dotyk, powiem wam, że dotyk bardzo świetnie działa. Wszystko jest perfekcyjnie, tak jak trzeba. Bo bateria akurat ma spadnięta. Także to jest moja kamera trzecia do ujęć statycznych. Dalej, co my tutaj mamy? Tutaj jest moja, moje pudełko audio, ja to jak nazywam. I tutaj mam zestaw, słuchajcie, do bezprzewodowego nagrywania dźwięku. Jak to działa? A bardzo prosto. Tutaj macie, tu jest transmitter, a tu jest, czyli nadajnik, a tu jest odbiornik. I teraz tak, to, na przykład tutaj widzicie, mogę sobie, to mogę sobie właśnie, tutaj się przydają te wszystkie mocowania. Powiedzmy, za-, założę sobie o to tutaj, patrzcie. Z tej strony, z tej strony. Na gorącą stopkę. To mogę sobie podłączyć tu. O, nie? A to przyczepiam sobie do pasa, podłączając mikrofon tutaj. Widzicie, jest znak mikrofonu. I po prostu włączam, tu włączam, tu włączam i już mam bezprzewodowy system przekazywania dźwięku z mikrofonu do kamery. To się bardzo przydaje, nawet na dwadzieścia metrów odejdę, wszystko elegancko mnie słychać. No już teraz to rzadko z tego korzystam, ale w razie czego jak będzie potrzebne, zawsze mam. Także polecam. Jest to firmy Boya, świetny dźwięk, jest to mm, model B I kreska W M cztery Pro. czterysta chyba złotych za to dałem, nie pamiętam, ale bardzo przydatna rzecz. Zasilane jest to czterema bateriami, dwie tu, dwie tu, różne przejścióweczki mamy takie jak potrzeba. Także no polecam, polecam bardzo, jeżeli ktoś chce mieć dobrej jakości dźwięk i nie chce się y, pamiętać z kablami. Świetna sprawa. Dobra, odstawmy to.
Tutaj mam jeszcze takie akcesorium najróżniejsze. To jest rączka do... Podłączacie sobie, bo GoPro dziewięć jest wodoodporna oczywiście bez tego Media Moda, czyli tego dodatku. Podłączacie sobie, to jest do basenu, żeby wam kamera nie utonęła, po prostu ta rączka pływa i możecie to jako rączkę też używać. Co ja tu mam? No, różne akcesorium, takie, no wiecie, no złączki, nie, nie złączki, śrubki, takie wszystkie, co jest potrzebne do właśnie do tych złącz tutaj. Yy, dobra, schowamy to tutaj, żeby już bałagan był, nie, żeby nie było bałaganu. Tutaj mam wszystkie ładowarki. O. Tutaj mam wszystkie ładowarki. To są, to jest ładowarka nieoryginalna do GoPro siedem wraz z bateriami. Właściwie jedno, bo druga jest w, w tego i mam, tu jest do kamery tej cztery K. Tu jest oryginalna ładowarka do dziewiątki wraz z dwoma bateriami. Jeśli installuję po prostu tak, pyk, pyk. Tutaj lampka się pali na żółto, jak jest ładowanie, jak się naładuje, to na zielono. Dziękuję bardzo. Bardzo, bardzo, bardzo wytrzymała bateria jest w dziewiątce. Długo, bardzo długo trzyma, także ja kupiłem te dwie. Też się przydaje. Powiecie, po co, jak mam powerbanki. No ale czasami się przydaje, że trzeba szybko, bez tych obciążeń kablowych, że tak powiem, coś kręcić. Także to się też przydaje. Czekajcie, bo nie schowałem tego. Także mam tutaj wszystko. To wszystko ze mną jeździ. I teraz tutaj, zobaczcie, to jest moje całe dobro. Aha, jeszcze tu sobie, zobaczcie, kupiłem takie coś do, do plecaka. To się po prostu, jak się plecak zakłada, wiecie, to się za szlufkę tą plecaka, Jezu, ciężko nacisnąć, suwa. I tutaj możecie tą kamerę sobie umocować, pod różnymi kątami ustawić, jak chcecie. Bardzo fajny gadżet. Tutaj mam no, stare swoje akcesorium, stary powerbank też widzicie, tu był rączka z powerbankiem, tu nawaliło gniazdo, może kiedyś się tym zajmę. Obudowy wodoodporne, no to jest do, do starych kamer, no GoPro już jest wodoodporna, więc tego nie potrzebuję. Są takie przejścióweczki, słuchajcie, to była przejścióweczka właśnie do GoPro siedem z specjalnym miejscem na adapter do zewnętrznego mikrofonu, wsuwało się to tutaj i tam, wiecie, w kamerę i te, i te sprawy. No akcesorium jest najróżniejsze. O, zobaczcie, tu jest moja pierwsza kamera, taka z tych lepszych. S J pięć tysięcy plus, o, tak, tak się dokładnie nazywała. Taki malutki monitorek, niedotykowy oczywiście, wszystko było tutaj klawiszami. To jest sentymentalna kamera, także <laughs> do tej pory ją mam. No i tutaj mam różne akcesoria, pierdoły takie, jak mówię, mocowanie do rowerów. Mam jeszcze, słuchajcie, mikrofony sobie kupiłem, słuchajcie, to jest mikrofon Saramonic chyba dokładnie, czy coś takiego. Bardzo drogi, dwie stówy, znaczy drogi, dwie stówy za niego dałem, ale powiem wam, że jakość dźwięku z tego jest lepsza niż z tego, no. Mi się to nie podoba, ja wolę na przykład dźwięki generalnie z tego albo z samego GoPro, tak jak mam teraz siódemka, siódemka nie ma żadnego sprzętu, to jest czysty dźwięk z, z, z jej mikrofonów własnych. I jeszcze tutaj miałem taki jeden mikrofon, też dosyć drogi, Mały, którego użyłem raz i mi się nie spodobało i, i, i go tam po prostu gdzieś wcisnąłem i, i gdzieś tutaj, gdzieś tutaj jest w tym zakamarkach. No nie będę wam pokazywał, bo tutaj naprawdę mam burdello, ale tutaj mam, mam wszystko, mam przejściówki, szyny, widzicie, takie do mocowań, w zależności co chcę, to jest na przykład na dwie kamery, jakbym coś tam odbiło mi kiedyś. Mocowania takie, srakie, widzicie, filtry, no tutaj takie akcesorium już, wiecie, no dodatkowo. Dobra, ale żeby was nie zanudzać, to wam chciałem właśnie pokazać. Dobra, przesiadamy się na dziewiątkę. To oczywiście nie jest cały mój sprzęt, bo jeszcze mam sprzęt do oświetleń, statywy na dole, takie wiecie, światła pierścieniowe, no już nie chcę mi się teraz chodzić, ale jeszcze widzieliście tam się w przebitkach moich poprzednich filmach były. Też te przydają się, statywy się generalnie przydają, mam chyba ze trzy takie najróżniejsze. Co tutaj jeszcze coś używam? Nie, to chyba wszystko, co używam. No i generalnie, no widzicie, no takiego sprzętu używam, jak komuś się podoba, bardzo polecam. Na pewno GoPro jest, no, mistrzostwo świata. No i powiem wam tak, że GoPro siedem strasznie grzeje się, jak jeżeli kręcicie w cztery K. Miałem taki przypadek, że w lato, no kręciłem, tam odcinek kręciłem, jak robiłem coś na dworzu i sobie kręciłem, w słońcu stała kamera. Słuchajcie, potrafiła się wyłączyć z przegrzania. Jak ją dotykałem, była po prostu bardzo gorąca, a dziewiątka no, jest pozbawiona tego problemu. Tam ktoś pisał, już na forach pisali, że też się grzeje, coś takiego, to, to ludzie piszą. Ja, ja w ogóle uwielbiam fachowców, fachowców, no, ludzi, którzy używają, komentują coś, nie mając tego, ale gdzieś tam zasłyszeli, no nie? Także ja mówię jako użytkownik GoPro dziewięć, szczerze wam ją polecam, nie zawiesza się tak często, jest to do wytrzymania, te zawieszenia są naprawdę minimalne i bardzo rzadkie. Siódemka niestety, o siódemce mam złe zdanie, więc siódemki nie polecam, bo się strasznie wieszam i grzeje. Ale kręci dobre materiały, bardzo dobre, bardzo dobre jakościowo. Jakiego programu używam? Słuchajcie, kiedyś używałem programu Sony Vegas Pro, ostatni chyba był w wersji szesnastej czy siedemnastej, już nie pamiętam, ale przerzuciłem się na DaVinci Resolve w wersji siedemnastej. Tak, musiałem spojrzeć, bo zapomniałem ich numerku. W wersji siedemnastej. Jest to darmowe oprogramowanie, całkowicie darmowe, naprawdę zajebiście profesjonalne moim zdaniem. Nie wszystko co darmowe jest do dupy. Pamiętajcie, że firma Blackmagic to jest chyba, nie pamiętam jaka to jest firma, bo samo to darmowe narzędzie jest tak profesjonalne, że naprawdę nie trzeba płacić i naprawdę szczerze wam polecam, można tam zrobić cuda. Fajnie się w tym montuje. Ja z początku miałem problemy, bo włączałem to chyba z dziesięciokrotnie. Za każdym razem, wiecie, przyzwyczajony do Sony Vegasa. Sony Vegas w stosunku do tego jest ciut prostszy, no banalnie prostszy. Tutaj, jak widzicie, też jest prosty, jak się człowiek zapozna, ale na początku jak się włączy, to jest mnogość funkcji. Wiecie, ten ekran taki wielki, kurczę, tam pełno tych funkcji, człowiek kurde za głową, a potem jak ja. Mówię, nie, wyłączam, to jest nie dla mnie. Ale tak podchodząc, podchodząc, trochę tutoriali na, na YouTubie oglądałem. Powiem, kurde wam, że dużo szybciej się montuje, bo korzysta się ze skrótów klawiszowych niż w Sony Vegasie. Ja to bardzo lubię i szczerze wam polecam.
DaVinci Resolve w tej chwili siedemnastka. No dobra, aby nie zanudzać, dziękuję, że byliście w tym odcinku. Mam nadzieję, że komuś pomogłem w wyborze jakiejś kamery do kręcenia lub podjęciu decyzji, czy kupić GoPro siedem, GoPro dziewięć, GoPro siedem, GoPro dziewięć. To jest moje zdanie. A my widzimy się w kolejnych odcinkach. Zostawcie jeszcze pierdółki, jak to mówi Odyn z kanału Odyna. Jak ktoś ogląda kanał, to wie. Zostawcie pierdółki, czyli łapeczkę w górę, zasubskrybuj kanał, jeżeli ktoś mnie nie subskrybuje jeszcze. I widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć!